Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy niezwykłe spotkanie, bo będziemy rozmawiać o niezwykłych rzeczach. Te niezwykłe rzeczy to są nasze piękne twarze. Moim gościem będzie Ania, która podzieli się z nami doświadczeniami z wspaniałą serią <clears throat> Sonia. I, i wtedy zobaczymy, co Ania nam powie, ale też dołożymy jej trochę informacji takich ogólnych, które powinny się znaleźć w takim spotkaniu. Także, kochani, wiem, że część jest na live'ie, część będzie oglądać z nagrania. O, i już jest część osób w poczekalni, więc będziemy powoli przyjmować. Okej. Ktoś nam się próbuje łączyć za pomocą nazwy X. Takich osób nie przyjmujemy niestety. Musimy, musimy wiedzieć, z kim mamy do czynienia. Dobrze, dobrze, dobrze. Słuchajcie, zaczniemy najpierw od filmu, zanim przedstawię Wam bardziej Anię mocniej, to, to zacznijmy od filmu i obejrzyjmy kilka rzeczy, które są bardzo, bardzo istotne na początku, na rozgrzewkę, na rozbiegu. Tutaj sobie popatrzymy. Zobaczcie, jak wygląda nasza wytwórnia, czyli gdzie powstają nasze produkty, jak to, jak to wygląda dzisiaj. dwieście sześćdziesiąt butelek dziennie, tak jak widzieliście, dwieście sześćdziesiąt tysięcy butelek dziennie schodzi naszych napojów aloesowych, które są fantastyczne. Dlaczego chciałem to pokazać? Bo chciałem, chciałem wam powiedzieć, ile, jak, jak duże zapotrzebowanie na aloes jest, jak dużo aloesu gdzieś tam w świecie wędruje, na całym świecie. Jesteśmy w ponad stu sześćdziesięciu krajach. Zaczęliśmy może nie od naszych kosmetyków, tylko, tylko troszeczkę od napojów i od tego wszystkiego, co jest w butelkach pakowane. Natomiast w tej chwili porozmawiamy trochę o kosmetykach. Ania zdecydowała się na to, żeby być razem z nami. Gdybyś mogła włączyć mikrofonik.
Tak, witam serdecznie.
No właśnie, chciałaś nam opowiedzieć o Soni, bo to było takie twoje odkrycie. Seria niesamowita. Zaczniemy od tego, co ty nam powiesz tak wstępnie, dobrze? Pokażemy potem całą, całą partię i będziemy rozmawiać dokładnie. Jest to fajnie zapakowane, czyli można wziąć ze sobą. Powiedz mi twoje pierwsze spotkanie z Sonią.
E, moje pierwsze spotkanie to chyba po Bożym Narodzeniu, już kilka lat temu, nie pamiętam dokładnie kiedy. Dostałam to w prezencie od męża i od razu no, zaskoczyła mnie ta konsystencja żelowa. Jest tak y, y, wyjątkowa ta seria y, tym, że jest bardzo łatwo wchłanialna i skóra się od razu w dotyku robi miękka. <laughs> Także ta seria jest wyjątkowa ze względu na wchłania, na wchłanialność tych produktów do skóry, na poprawę wyglądu skóry, na miękkość skóry, na, na to, że ona się robi po prostu rozjaśniona, że jest no, rewelacyjna. I wszystkie te produkty są na bazie żelu i to jest wyjątkowe w tych produktach to, że one są tak łatwo przyswajalne przez skórę, że mają bardzo bogaty skład w aloes. Ja zawsze zwracam uwagę na skład i same dobrodziejstwa, które wpływają i na nawilżanie skóry, i na właśnie mnóstwo substancji nawilżających, odżywczych. Zapach mi odpowiadał, to, że one są tak delikatne w zapachu i właściwie nie mają żadnych substancji sztucznych, zapachowych. Ta naturalność tych produktów bardzo mi przypadła do gustu i wchłanialność po prostu do skóry. I, i to, że one po prostu od razu działają, one są biologicznie aktywne, to, że po prostu ich efekt jest natychmiastowy, że jak stosuje się to, to efekt widać od razu i są bardzo, bardzo wydajne. To mi się bardzo w nich podobało.
Świetnie, czyli opakowania są takie na, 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 na natychmiast, tak?
Tak, tak. Efekt jest od razu widoczny właściwie no po, po, po miesiącu.
Mhm.
Ja widziałam po prostu działanie na swojej skórze, że moja skóra oddycha. Nie jest ani tłusta, ani zamknięta po prostu. I ja jestem osobą, która po prostu na co dzień się nie maluje i, i dzisiaj też nie mam makijażu poza ustami. <laughs> Ja po prostu dobrze się czuję w swojej skórze i ja nie potrzebuję e, jakoś tak pudrów, ani takich e, makijażów dużych. Ja po prostu wolę e, dobry zestaw kosmetyków do pielęgnacji, e, żeby skóra była zdrowa, czysta i, i, i po prostu, żeby oddychała.
Okej, to popatrzmy wobec tego na, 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 na nasz zestaw, jak on wygląda, co w nim jest, dlaczego, dlaczego może być tak dobry i potem jeszcze porozmawiamy już o poszczególnych produktach.
I... Mhm.
Okay, z tego zestawu. Ja go już właśnie wyświetlam i za chwilę go zobaczymy.
Mhm.
Science recognizes three skin types: dry, oily, and combination. Combination skin can be sometimes dry, sometimes oily, sometimes both, and sometimes neither. Introducing the Sonia Daily Skincare System. Made specifically for combination skin, which can fluctuate and vary greatly. The Sonia Daily Skincare System features a high concentration of aloe and other skin balancing botanicals. Nature meets science with a revolutionary gel-based technology that helps to deliver the benefits of aloe, moisture, and botanicals where your skin needs them most, with a light texture that leaves your skin feeling refreshed and rejuvenated. The Sonia Daily Skincare System includes Refreshing Gel Cleanser. Refreshing Gel Cleanser conditions skin while gently cleansing, providing a soft lather for combination skin, and removes dirt, makeup, and oil effortlessly without stripping skin. With key ingredients aloe, baobab oil, acacia concinna fruit extract, apple amino acids, and hydroxyacetophenone. Illuminating gel evens skin tone and texture, brightens skin's overall appearance, and reduces the appearance of large pores while giving your skin a natural glow. With key ingredients aloe, encapsulated peptides, a unique algae blend paired with liposomes, red clover flower, and a unique blend of Asian botanicals. Refining Gel Mask nourishes skin while you sleep to promote healthy skin tone, support the fluctuations of combination skin for skin that appears more youthful. With key ingredients aloe, apple fruit extract, a blend of carrot seed, basil, Artemisia pallens flower, and soybean oils, Korean bamboo extract, and licorice root. Soothing Gel Moisturizer is a Hydra-infused moisture carrier that improves the appearance of skin and soothes and evens skin tone. With key ingredients aloe, apple fruit extract, pomegranate fruit extract, fig fruit extract, jojoba esters, olive oil, beta-glucan and hydrolyzed collagen, a scientifically advanced collagen that goes into skin where it's needed most. Combination skin has met its match with the Sonia Daily Skincare System.
A więc system codzienny, system do codziennego używania. E, witamy wszystkich, witamy Bogusię, tak, witamy Cię, Bogusiu. E, powiedz, Aniu, tam widziałem cztery czy pięć w środku tubek, jak to wygląda po kolei i jak się ich używa? Która jest pierwsza, która ostatnia?
Dobrze. E, więc w środku są cztery produkty e, z Soni, z zestawu Soni. E, przede wszystkim e, zaczynamy zawsze pielęgnację od oczyszczenia e, skóry, czyli to jest pierwszy produkt, e, żel oczyszczający, Refreshing Gel Cleanser. E, jest to,
Mogę, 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 ja się wtrącę, wtrącę się, dobrze?
tak,
Wtrącam się, uwaga, yy, przyznam się, że też z niego korzystam.
tak, on jest nie tylko dla kobiet, on jest także dla mężczyzn. Stosuje go mój syn trzynastoletni, który ma już cerę taką dojrzewającą, czyli no, trudną do pielęgnacji, więc ten żel sobie świetnie też radzi z oczyszczaniem nie tylko makijażu, ale także właśnie kurzu, po prostu do zmywania też nadmiaru sebum. On jest świetny w tym, że nie wytwarza żadnej intensywnej piany, on jest delikatny, nie ściąga skóry.
A co to jest to sebum?
Sebum to jest nadmiar tłuszczu, który skóra wytwarza przez gruczoły łojotokowe. Poszerzają się pory w skórze młodych ludzi, szczególnie właśnie wtedy, kiedy jest dojrzewanie. Jest nadmierne wydzielanie tego sebum i mają młodzi ludzie poszerzone właśnie pory skóry. No i zatykają się te pory, jeżeli się wydziela nadmiar sebum i dochodzi do różnych takich nadkażeń, czyli do zaskórniaków i, i wtedy ta skóra też ma, zaczyna mieć problemy. W składzie mi się to właśnie podoba, że jest bogaty skład, bo jest aloes przede wszystkim, ale jest olejek z baobabu, który koi skórę i nawadnia. Także dla, ja mam na przykład skórę suchą, ale on się nadaje świetnie także dla skóry mieszanej i tłustej i radzi sobie z każdym rodzajem skóry. Zawiera amina, aminokwasy jabłusz, jabłkowe. To właśnie jest charakterystyczne dla cery mieszanej, że jest potrzebne, żeby skóra mieszana dostarczyła sobie nawilżenia tam, gdzie tego potrzebuje. No i jeszcze jest w składzie to, że ma właśnie wyciąg z owoców z tropikalnej dżungli, czyli bardzo bogate w takie substancje nawilżające, ale też przede wszystkim pomaga wyciąg z tych owoców oczyścić martwy naskórek na skórze.
e, i nadmiar tego martwego naskórka, który nam się codziennie złuszcza, usuwać, tak? Czyli zabrudzenia, makijaż e, i z, z, pomaga złuszczać e, martwy naskórek bez, bez na przykład peelingów. Także ten, ten żel sobie świetnie z tym radzi.
Potwierdzam i ze względu na to go stosuję szczególnie na czoło, bo tu mi się czasami skóra tak właśnie złuszcza, nie?
Tak, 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 tak.
I, i wtedy... E, Ania, pokażmy coś jeszcze, tak? Dobrze?
Dobra. Jeszcze powiem, że dwa razy dziennie go stosuję.
Bo, bo, bo to znaczy rano, rano i wieczorem.
Rano i, rano i wieczorem. Tak, rano i wieczorem.
Okej.
Młodzi ludzie też mogą stosować raz dziennie, ale ja go stosuję rano i wieczorem na twarz i na szyję.
Aha.
Także, e,
A, czyli, czyli przy porannym, tak? Przy porannej tutaj tej, tej pielęgnacji i potem na wieczór przed snem.
tak, tak.
Okej.
Oży, on też jest taki ożywiający, bardzo, bardzo fajny. E, to sobie go postawię. Drugi produkt, który e, bardzo lubię, jest no, naprawdę takim mm, dla mnie luksusem, to jest Sonia Illuminating Gel, czyli taki malutki, ale bardzo skoncentrowany. Mm,
Ja słyszałem, że to jest dobre na przebarwienia skóry.
tak, to pomaga właśnie przywrócić y, promienny wygląd, ale też właśnie taką równowagę skóry, bo on zawiera wyciąg właśnie z czerwonej koniczyny, która rozjaśnia skórę, ale też pomaga zmniejszyć widoczność porów, które właśnie przy dojrzewaniu, przy, przy skórze dojrzewającej się pojawiają. On w ogóle rozświetla, jego zadaniem jest rozświetlić skórę, czyli tam, gdzie mamy często na przykład pod oczami e, cienie, albo właśnie doły, albo po nieprzespanej nocy. Polecam wszystkim mamom, które nie, nie przesypiają nocy i mają no, zmęczoną skórę często, to to jest świetny produkt, żeby rozświetlić skórę. Można ją stosować nie tylko pod oczy, ja ją stosuję po prostu w małych ilościach na, na, całą, na całą skórę twarzy. Skóra jest miękka, bardzo mięciutka w dotyku, gładka, promienna i tutaj sekretem w tym kremiku maleńkim są algi. Naprawdę ja, ja go bardzo malutko stosuję, on jest bardzo skoncentrowany, ja go sobie wyciskam dosłownie centymetr i on mi wystarcza tak, no centymetr, i on mi wystarcza na całą twarz, żeby sobie po prostu wklepać.
Okej, okej.
Jest maleńki, on naprawdę nie trzeba go wiele. To jest, no i pachnie tak po prostu naturalnie, ja go sobie teraz w rękę <laughs> smaruję, ale ja bardzo go lubię.
Okej. Pokażmy coś jeszcze.
Dobrze. On sobie jeszcze dobrze radzi z przebarwieniami brązowymi plamami, jak ktoś ma już też problemy na twarzy, to też pomaga. Te...
To niektórzy od słońca dostają tych przebarwień takich brązowych, nie?
Tak, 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 tak. Mogą być od słońca, a mogą być też takie hormonalne na twarzy.
Mhm. Tak, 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 tak.
On pomaga właśnie wyrównać ten koloryt. Mam tutaj trzeci produkt, <clears throat> który może być stosowany przed snem, to jest maseczka.
Pokażmy coś jeszcze.
I to jest genialne, że można zostawić sobie tą maseczkę po umyciu twarzy na noc i w niej po prostu zasnąć.
Na noc?
Podczas snu skóra się regeneruje i czerpie z tej maseczki wszystko to, co jest potrzebne do regeneracji skóry.
No ale jak mąż cię zobaczy w takiej maseczce w nocy się obudzi, to zawał.
To się nie, to się nie przerazi. <laughs> Ona jest przezroczysta, ona się wchłania w skórę, właściwie jest niewidoczna.
O,
Ona jest jak żel, po prostu przezroczysta, niewidoczna, a jest tak delikatna, nie ma tego efektu ściągania. Ona jest, skóra jest elastyczna w niej, także możemy w niej sobie spać.
okej. Też jest wydajna?
Bardzo jest wydajne. Wszystko, wszystkie te produkty, które tutaj mam, one mi starczają na jakieś cztery miesiące zużywania, mimo że tą maseczkę stosuje się dwa, trzy razy w tygodniu, więcej nie trzeba.
Dwa, trzy razy, czyli nie codziennie.
Nie, nie, nie trzeba, nie ma takiej potrzeby, bo skóra po prostu czerpie z tych, z tych składników.
Okej.
Natomiast wszystkie inne produkty stosuję raz lub dwa razy dziennie.
Świetnie.
Można, można stosować dwa razy.
Pokaż coś jeszcze, bo tam jest jeszcze czwarty chyba, tak? Dobrze pamiętam?
Tak, czwarty produkt to jest mój ulubiony krem nawilżający. To jest taki mój ulubiony od czterech lat kremik. Myślę, że on jest właściwie nie tylko dla, dla skóry, no, tak jak mówiłam, nie suchej, też mieszanej i tłustej, ale ja się z nim po prostu nie rozstaję od czterech lat. Nawet jak inne produkty mi się skończą, to ten sobie zamawiam e, po prostu na okrągło, tak?
Natychmiast. Bo to, bo to wa- wa- ważne jest to, że to można zamówić oddzielnie te produkty albo w samym zestawie.
Tak.
Te, te,
Tak, tak. One oczywiście, one oczywiście mo- mogą być stosowane oddzielnie, natomiast w połączeniu cztery razem stanowią e, fantastyczne, fantastyczną pielęgnację skóry i, i skóra po prostu sama czerpie z nich to, co potrzebuje.
czy, czy, czy taki zestaw wystarczy mi na, na miesiąc?
Na więcej, ja stosuję to w ciągu czterech miesięcy, naprawdę, ja nie, nie zużywam tego w ciągu miesiąca. To jest bardzo, bardzo y, y, wydajny zestaw, y, bardzo ekonomiczny. Tego nie trzeba stosować dużo, bo tu są bardzo skoncentrowane ilości e, substancji odżywczych, e, witamin, e, właśnie alg e, i innych właśnie owocu, wyciągów owocowych. Nie potrzeba. Skóra się napije.
I, dzie- I dzięki temu nie musisz się pudrować i wyglądasz tak świetnie, jak wyglądasz.
Nie, ja nie używam pudrów, w ogóle nie lubię. <laughs> Nie lub, znaczy nie, nie lubię, nie mam nawet w swoich kosmetykach pudrów, po prostu czuję się, czuję, ja lubię, jak moja skóra oddycha, lubię, jak jest dobra kondycja skóry i, i, i I po prostu dbam o to, żeby skóra była żywa. Nie lubię sztucznych <laughs> masek.
Okej, okej. Dobra, czyli cztery produkty i widziałem, że one są zapakowane w takiej fajnej, fajnej torebce.
Tak.
I to,
To jest saszetka, którą można sobie y, zamknąć i y, bardzo wygodna do podróży, tak? Y, taką y, saszetkę można stosować. Jest w niej dużo miejsca, można jeszcze inne produkty sobie zapakować i
ale ona też jest fajna, bo jest taka nieprzemakalna, prawda? Czyli, czyli w łazience.
tak, tak, materiał, tak, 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 taki Goretex <laughs> można powiedzieć. Y, Saszetka jest właśnie taka, że no nie zamoczy się nam, tak, jeżeli nawet wpadnie pod wodę, to jest no, bardzo praktyczne, ładne opakowanie. Z dwóch stron jest zameczek, także można sobie zamknąć, otworzyć. Bardzo praktyczne opakowanie.
Super. Ja powiem, że, ja powiem, że moja córka, ona ma w tej chwili już dwadzieścia lat, tak?
Zresztą firma o tym.
Gdzieś, no dziewiętnaście dwadzieścia, bo, bo w tym roku rocznikowo dwadzieścia, odkryła ten zestaw i teraz regularnie przychodzi do mnie i zamawia sobie ten zestaw. Nie? Mówi, tato, ja to, to chcę sobie. Pamiętam, że jak, że jak właśnie zaczęła stosować ten zestaw, to dziewczyny ją pytały, a jakie ty masz kosmetyki? Ona nie bardzo, nie bardzo wiedziała, jakie to są kosmetyki, nie? Więc przychodziła i pytała, tato, a jakie to są kosmetyki? <laughs> Francuskie? Ja mówię, nie, amerykańskie. <laughs>
Tak, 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 bo baza tych produktów jest w Ameryce, więc tam są pozyskiwane czyste produkty i wiem, że mam najlepszą jakość i po prostu skóra, no ja nie mam problemu z, ja w ogóle mam skórę atopową, nie wiem czy, <laughs> czy, czy, czy mówiłam o tym, chyba nie, ale ja przy tym, przy tej serii ja nie mam żadnych, żadnych suchości skóry na oczach, tak jak kiedyś miałam problem. Po prostu skóra się wyrównuje, normalizuje sobie wszystkie problemy, braki suchości, także jest nawodniona, miękka, no jest po prostu rewelacyjna. Ja nie mam żadnych problemów.
I trzeba powiedzieć, trzeba powiedzieć to, że głównym składnikiem w tych wszystkich czterech produktach jest aloes, nie? Jego jest najwięcej i to jest taka baza, która ciągnie to wszystkie, zasysa w skórę, można powiedzieć, te wszystkie i soki owocowe i wszystkie inne produkty, tak, które, z których się powstała Sonia. I co jest bardzo, bardzo ważne i bardzo istotne, ona też nie musi zniszczyć skóry, żeby w nią wniknąć, tak? Bo czasami mamy takie kosmetyki, które najpierw naruszają nam skórę, wnikają, a potem trzeba ją odbudować, nie, od zewnątrz. Tutaj nie, tutaj bardzo ładnie wnika to wszystko dzięki właśnie aloesowi, który jest świetnym takim wózkiem do najgłębszych, do najgłębszych warstw, warstw skóry. Poniżej trzydziestu chyba sześciu, tak jak pamiętam, procent nie ma żadnego, żadnego z, z tych naszych produktów tutaj w tym zestawie Sonia, jeżeli chodzi o zawartość czystego miąższu aloesowego. Także jest to, jest to, jest to właśnie taka czystość aloesowa, Właśnie dlatego jest ta konsystencja żelowa, właśnie dlatego nie potrzeba tutaj żadnych kolory-, koloryzowania, tak, żadnych wspomagaczy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Jeszcze mogę dodać, że, że tak jak Marku wspomniałeś, córka, która ma dwadzieścia lat, używa ten zestaw,
Mhm, powiedz. No ona zaczęła, jak miała troszeczkę tam, wiesz, siedemnaście czy osiemnaście, więc ja byłem w ogóle dumny, że nastolatka wzięła od ojca, y, prawda, zestaw i że jest po prostu, wiesz, u-, używa go, nie? I teraz tylko uzupełnia kolejne, kolejne produkty, nie?
ale w zupełności też mogą używać ją osoby trzydzieści plus i nawet czterdzieści, jeżeli mają właśnie dobrą kondycję skóry, bo ten kremik malutki, on działa również już delikatnie przeciwzmarszczkowo. Znaczy każdy produkt, który ma aloes, działa przeciwzmarszczkowo, bo on po prostu wypełnia w, w skórze wszystkie braki, więc skóra się nie starzeje. Skóra, która stosuje aloes, ona się po prostu nie starzeje. No i mało tego, on dla mnie naj, najbardziej, najbardziej dlaczego lubię Sonię, dlatego że ona działa rozjaśniająco na skórę, ona działa odmładzająco, rozjaśniająco i aloes działa naprawdę na skórze promiennie. Jak ostatnio spotkałam dzisiaj znajomą, z którą miałam przyjemność pracować w dwa tysiące szesnastym roku kiedyś, powiedziała, ale Pani Aniu, Pani się nic nie zmienia. <laughs> Podziękowałam jej, odwzajemniłam jej też ten właśnie komplement, ale rzeczywiście myślę, że, że, że stosując te produkty nie widać efektów starzenia.
No nie, to tak, to jest, to jest ważne. W wielu kosmetykach właśnie efekt starzenia, jeżeli je stosujemy przez dłuższy okres, on się pojawia i to bardzo, bardzo szybko, tak? Dobrze, Ania, czy coś jeszcze na koniec?
Ejku, myślę, że mogę śmiało to polecić i jest to sprawdzony produkt, więc gwarancja jakości tutaj jest. <laughs>
Okej, czyli słuchajcie, czyli jeżeli dostaniecie takie nagranie ze spotkania z Anią i, i usłyszycie o jej tak, doświadczeniach, jej wrażeniach skorzystania z, z tych kosmetyków, z tej pielęgnacji, bo to jest cały, cały taki sposób pielęgnacyjny, gdzie już nie muszę wymyślać, co jeszcze muszę wziąć, do jakiej kosmetyczki muszę pójść, tak? Tylko po prostu mam swój własny sposób zapakowany w jednej torebce, którą sobie rozpakowuję i stosuję, gdzieś wyjeżdżam, mogę to łatwo zabrać, czyli on jest razem ze mną zawsze. No to jeżeli obejrzycie ten filmik, to zachęcamy do tego, żeby odezwać się do osoby, która Wam ten filmik udostępniła i u niej zamówić te produkty. Musi być reklama, bo inaczej nie byłoby filmu za darmo, prawda?
Fajnie, dziękuję wszystkim bardzo. To było dobre spotkanie. Zapraszam na kolejne. Już jutro będzie tym razem mężczyzna. Krzysztof będzie nam opowiadał o wybranych przez siebie produktach. Będzie to niesamowita rzecz, bo Krzysiek oprócz kosmetyków powie nam o, albo przede wszystkim powie o suplementach, czyli o tym, od czego dzisiaj zaczęliśmy, to pokazywaliśmy naszą, naszą wytwórnię. Ja bardzo dziękuję. Aniu, dziękuję Ci za to, że byłaś, podzieliłaś się, bo to było bardzo ważne dla wszystkich.
Dzięki serdecznie. Dziękuję, cała przyjemność po mojej stronie.
<laughs> Do widzenia.
Do zobaczenia.